Halo, halo, witam wszystkich serdecznie z tej strony Mist. Wracam do Was z kolejnymi repkami z Thrones of Britannia. Jeszcze nie mam w ogóle żadnych repków chyba z baraży z Warhammera, ale postaram się też je nagrać, jak dostanę. Chyba nie mam, czy mam? Chyba jeszcze nie dostałem. Więc kontynuujemy to, co ostatnio, czyli repki z Thrones of Britannia i nagramy sobie dzisiaj dla Was kolejny repek mój, tak? Wiadomo, ja już mam dosyć dużo meczy zagranych. Więc dzisiaj będą mecze moje kontra Randommnix, mój mecz kontra Randommnix. Jeszcze to były mecze na starych zasadach, więc powiem tak, przyfarciłem, bo były stare zasady, możliwe, że na nowych bym miał inny wynik z Randommnixem, więc możecie się domyśleć, jaki był wynik. <clears throat> Powiem wam tak, taki krótki spoiler, na pewno nie przegrałem, są dwie bitwy, więc na pewno będzie remis, tak? Więc zaczynamy mój mecz kontra Randomixa i z racji, że to są moje repy, więc nawet ja już pamiętam, kim grałem, więc Northumbria, czyli żółty to będę ja, a Mercia to jest Randommnix. No i mamy tak, Randommnix super, znaczy może nie, że super elitarnie, ale dużo, dużo więcej elitarnych jednostek. Ja taki bardziej zbalansowany build miałem. Dwie jazdy, cztery łuki i przechodzimy do replayu. Dobra. Spowolnię, bo tu będzie dużo się działo, znaczy na zasadzie raczej szybko dojdzie do walki. Żółty, czyli ja. Na froncie cztery oddziały łuczników z Frydu, dodatkowo włócznicy z Dunlev cztery sztuki. Druga linia u mnie to są tak, Huskarlowie Jarla, Berserkerzy i Huskarlowie, czyli mamy tak, dwóch Huskarlów Berserker. Tu mamy tak, Huskarlowie, Huskarlowie i Huskarlowie, czyli mam łącznie pięć oddziałów Huskarlów. Dodatkowo towarzysze wodza, dwie najgorsze jazdy, czyli koni zwiadowcy, tu są jeszcze korolowie włócznicy na tyle do ochrony tych łuków, które prawdopodobnie będą wycofywane. I na flankach jeszcze widzimy, że też mamy jednych korlowych włóczników. Nie wiem, jak to się czyta. Tych włóczników ile mamy włącznie? Raz, dwa, trzy chyba. Trzy, dobra. Randommnix, czyli nasza wschodząca gwiazda Warhammerowej sceny. To ma Randommnix. Randommnix ma tak, Królewscy Tanowie, sztuk raz, dwie sztuki, trzy sztuki, dodatkowo ma jeszcze Królewską Straż Przyboczną, czyli cztery elitarne miecze. Na flance mamy tak, królewskich Huskarlów jedną sztukę, tu mamy drugą sztukę. I mamy chyba tylko dwie, tak? A nie, tu jest jeszcze jedno, czyli trzy. Trzy razy topory, cztery razy elitarne miecze, dodatkowo mamy włóczników. Tu mamy tak, włócznicy z Frydu jedna, są królowi włócznicy Fryd, Fryd, tak cztery, 5 i 6. 6 włóczni. A tu jeszcze mamy Huskarlów, czyli Huskarlów mamy 4 tutaj, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. O, 4 topory, 4 miecze, 6 włóczni i jedna jazda. Tylko jedna jazda konnych zwiadowców. Dobra, puszczamy. I w ogóle to jest fajne zagranie Randomixa, które, że tak powiem, <laughs> mimo tego, że wiedziałem, co on chce zrobić, to totalnie się na to złapałem, więc mogę to powiedzieć w filmiku. I o co mianowicie chodzi? Patrzcie. Randomix wie, że nie ma przewagi na jeździe, tak? Ja mam dwie, więc on sobie stwierdził, że on pojedzie tą jazdą i wymusi na mnie działanie, żebym ja tutaj to wszystko gonił. Ja sobie nawet odsyłam włócznie, żeby to wszystko gonić. I Randomix po prostu się nie zatrzymuje, on sobie będzie dalej, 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 dalej i tutaj jechał. No ja zamiast po prostu go pogonić, to gdzieś tutaj te jedno oddziały mi się zatrzymały i w sensie stwierdziłem, że dobra, to teraz ja będę robił flankę, żeby zrobić sobie na plecy. Tylko tak szczerze, nie wiem, po co to robiłem, bo nie za bardzo mam tutaj w co uderzyć. Tutaj w ogóle nie ma łuków po drugiej stronie. Ja mam przewagę zasięgu, ja tutaj powinienem fokusować przeciwnika i Randomix jest tutaj stroną atakującą. I patrzcie, jazda tutaj Randomixa robi sobie super duże kółko, moja gdzieś się zatrzymała, moje włócznie jedne są bardzo, bardzo nie na pozycji. I teoretycznie ta jazda, jak będzie zapomniana, to będzie mogła wjechać na plecy i może być z nią problem. Dobra, moi łucznicy powinni tutaj wybiegać powolutku do przodu i pierwsze, co ja zrobiłem, no to widzę, że tu są topory, więc po prostu włócznicy dwie sztuki poszły na lewo, dwie sztuki pójdą na prawo i będą fokusować topory, które są bez tarczy. Więc tak jak mówiłem wcześniej, tak, jednostki bez tarczy, inaczej, patrzcie, no te głąby mają tarczy, tylko niestety niosą ją na plecach te barany głupie, więc no niestety łucznicy będą ich tutaj mocno szatkować. I widzimy, że tak, moje łuki gdzieś tu oddały pierwszą salwę, zabiły kogoś, no kurde jednego, więc ambitnie im poszło. No i Randomix, no ten nie miał farta, ten gościu. Dostał strzałę w oko, dobra, nieważne. Dobra, puszczamy, puszczamy. No i Randomix tutaj zamyka kleszcze na mojej armii. Moje łuki jak najszybciej powinny zostać wycofane do tyłu i wznowić tutaj fokus na tych przeciwnikach. No i teraz będzie kluczowy moment, bo założenie moje, że tak powiem, no, moje było takie, żeby przyjąć tymi włóczniami szarżę, tak? Ale w końcu ja się rozmyśliłem w ostatnim momencie i włóczników cofam na tył, żeby odpowiedzieć szarżą na szarżę i po prostu dobić tymi włóczniami, że tak powiem, do bloba, żeby było tego więcej, tak? Więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Na tyle zostawiłem sobie jeszcze mój jeden oddział jazdy, bo sobie go cofnąłem i tych włóczników, ale całkowicie zapomniałem o tej jeździe Randomixa i patrzcie, Randomix w ogóle sobie tutaj skrupulatnie jedzie, ja migruję teraz na froncie, bo ja mam gdzieś kamerę, coś takiego, tak? I zupełnie tego nie widzę, tak? Moja jazda gdzieś tutaj też robi flankę. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Łucznicy się cofają. Moi Huskarlowie biegną na front.
No i dochodzi do starcia w ogóle. Pierwsze włócznie tutaj bardzo fajnie to wyszło, popatrzcie, przytrzymuję tu już oddziały Randomixa. Randomix sprytnie tutaj to sobie zawinął i będzie biegł w drugą stronę. No i ja tu powinienem jak najszybciej odpowiedzieć chociaż moim wodzem, bo robi się niebezpiecznie, tak? Dobra. I widzimy, że moje topory na szarży całkowicie zmasakrowały tych włóczników z Frydu. I ja wam powiem, że to może być kluczowe. Dlaczego? Bo teraz dobijam się do Królewskiej Straży Przybocznej. I jest tutaj zagrożenie, że ten oddział generalski Randomixa zostanie całkowicie zabity. W międzyczasie Randomix pięknie tu wjechał szarżą na moje plecy, ale ja na szczęście dla mnie mam trochę dużo włóczników, więc będę mógł sobie tu odpowiedzieć. I tak, ja na razie tracę jednego łucznika, więc to też nie jest tak źle, bo jeszcze dwa łuki tu teoretycznie funkcjonują, chociaż widzę, że są abstrakty i nawet nie strzelają, nie wiem, co one tu robią. Moją jazdą próbuję zamykać flankę i widzimy, że jednych królewskich huskarlów tu pozamiatałem, drudzy huskarlowie moi, bo zrobili tutaj taką ładną kanapkę i zamknę jeszcze królewskich tanów, więc to jest już tutaj na moją korzyść. Jedne włócznie w ogóle powinny tutaj piec, chyba nie wiem, czy ten kamień ich blokował, czy coś takiego, nie mam pojęcia. Dobra, przy okazji te moje oddziały, które miały bronić przed tą jazdą, dopiero teraz tutaj się skapły, że tu wszystko się coś złego dzieje, więc biegnę i ratuję sytuację. No i tak, lewa flanka moja wygląda dosyć solidnie. Moi huskarlowie widzę, że sobie tutaj poradzili tymi z królewskimi huskarlami od Randomixa. No i tutaj ta piękna kanapeczka pomogła mi zamknąć huskarlów i miecznicy prawdopodobnie przegrają na ten mój blobik też tutaj huskarlów i włóczników. To, co mnie martwi, to moja prawa flanka, bo ona się tutaj całkowicie rozsypała w drugą stronę. Widzimy, że moi huskarlowie tutaj zostali zmieceni przez tych huskarlów Randomixa. No i muszę teraz mocno, mocno się skupić, żeby bronić wodza, bo widzimy, że tutaj huskarlowie też giną. Mój wódz się bije z huskarlami przeciwnika. No i jak najszybciej muszę sobie pomóc, bo będzie nieciekawie. Przyspieszamy. Drudzy łucznicy będą straceni tutaj na moje konto, tak? Ta jazda widzę, że tutaj będzie dosyć dobrze Randomixowi się sprawdziła. Mimo tego, że była jedna, to zrobiła pewnie więcej roboty niż się spodziewałem. No i tak, gdzie jest moja jazda? Moja jazda się gdzieś wysypała, ale tu się wraca, dobra. Mój generał tu solidnie trzyma tych huskarlów. Gdzie są łuki? Łuki są ważne. Łuki sobie tutaj solidnie teraz się obróciły i będą strzelać do jednostek. Prawdopodobnie będą strzelać tu po plecach właśnie temu blobikowi. Okej. Łuki się wracają, jest ok. Gdzie jest jazda? A jazda stoi tu, za chwilę powinna zszarżować tę jazdę Randomixa. Ok, dokładnie. Dzięki Mist wykonujesz to co ja. No, widzę, że Randomix to przy okazji jeszcze w tych włóczników wjechał, więc też takie... Dobra. I tak, tu w ogóle włócznie były, więc to też jest spoko <laughs> dla mnie, bo chociaż przyjęły trochę tych królewskich huskarlów i mój wódz nie musiał zginąć jak tutaj jak szmaciarz od razu.
Huskarlowie Jarla. I gdzie oni biegną? Prawdopodobnie będę robił tutaj, zabiję tych mieczników, czy zrobię flankę i już nie pamiętam. Wydaje mi się, że będę starał się tutaj teraz powybijać te wszystkie oddziały, które są na pomocy. Dobra. Huskarlowie kontra włócznicy. No, dla moich to się niezbyt dobrze skończy. No i teraz robię, powiem wam, że nadal nie jest ciekawie dla mnie. Moje łuki tu próbują się odgędzić od tych oddziałów Randomixa.
I uciekają z pola bitwy.
Okej, tu gdzieś jakieś, że tak powiem, niedobitki. Wszędzie biegają. I co tu jest kluczowe dla mnie? Dla mnie jest kluczowe to, że teraz tak, moi berserkerzy pewnie pobiegną za tym wodzem. Te jedne włócznie tutaj całkowicie posprzątają tą flankę i uwolnią moich huskarlów, którzy są super potrzebni tutaj, żeby ratować wodza. No i drudzy huskarlowie, którzy się tutaj uwolnili, to już biegną pomóc i przy okazji mamy piękną szarżę jazdy z mojej strony, żeby uratować tego wodza przed śmiercią, tak? Bo on tutaj się bije z tymi huskarlami. Widzimy, że huskarlowie zaczęli mrugać i sytuacja troszeczkę tutaj u mnie zaczyna się stabilizować. U Randomixa zostały już tylko jeden oddział huskarlów. Te włócznie tutaj raczej nie powinny robić zagrożenia. I teraz tak, miecze kontra miecze, ale tanowie, znaczy inaczej, walki mieczników są o tyle spoko, że po prostu dosyć długo trwają, więc jednak jest czas, żeby to wszystko uratować.
Uciekają w obliczu naszej potęgi.
No i tak, teraz tak, będzie szarża, czy ty gdzie ja pojadę?
Nasi wojownicy wzięli nogi za pas. Tchórze.
Okej, tu w ogóle robimy plecy tym tanom. Randomix sobie odpowiedział kontrszarżą, ale nie wiem, czy to jest dobre, bo widzimy, że przy okazji troszeczkę odsłonił kilku, znaczy plecy tym wojownikom, którzy musieli być na samym końcu. I królewscy tanowie będą się powoli wysypywać. Teraz tak, szarża Huskarlowie kontra Huskarlowie, to będzie fajnie wyglądać, więc zobaczmy sobie. Ach, głowy lecą. Z tego co widziałem, to więcej głów moich poleciało. Dobra, przy okazji zrobiliśmy kanapkę z jazdy. W ogóle fajnie to wszystko wygląda, patrzcie, kurczę, super tarcze mają. No, tu cały mój blob się uwolnił i lecą już tu mi wszystkim pomóc. Patrzcie, gdzie tu jest w ogóle to wszystko. W międzyczasie, tak jak mówiłem, wódz Randomixa nie zginął, ale był cały czas tutaj okupowany przez berserkerów, więc jak najbardziej na moją korzyść. Dobra, zakończmy sobie powtóreczkę. Będziemy mieli staty czy nie? Mamy staty. I co tu się sprawdziło? U Randomixa jedne topory 335, ale za to te mają 13, tak? To były te, które były tam super skanapkowane szybko. I powiem wam tak, to ma znaczenie. Tak samo jak tutaj moje 29 też zostały zabite na jednej flance. Po prostu te jednostki powinny mieć dużo więcej, tak? Mniej więcej wyrównać tak jakby ilość żołnierzy w oddziale, więc jest już ok. No, łucznicy mają 59, 33, te dwa oddziały zostały zabite przez jeźdźców, ale tutaj załóżmy, że jeden oddział zastrzeliłem, więc jest ok.
No i mamy 1-0 dla mnie póki co w tym spotkaniu i jazda Randomixa 82, więc powiem wam tak, jedna jazda Randomixa, bardzo fajny manewr, zapomniałem całkowicie o tym wszystkim, no i no kurczę, widzieliście, no zabił mi tych dwóch łuczników, tak? Może by to było dużo mi potem łatwiej wychodziło, jak miałbym więcej łuków. Niestety, niestety nie było mi to dane, bo się zagapiłem. Przechodzimy do replay numer 2, teraz zagram sobie Anglią Wschodnią, a Randomix zagra sobie ludami nordyckimi. No i po raz kolejny z mojej strony, przed patchem, jak jeszcze nie miałem tego, nie miałem jeszcze, no jak to się mówi, limitów na Huskarli, bo teraz zmniejszyliśmy, znaczy Arminius jako organizator zmniejszył, ale po konsultacjach do sztuk 3, to u mnie standardowo taki, nie wiem, jak ja to mówię, taki zbalansowany build. Dlaczego ja takie buildy gram? Po prostu dosyć dobrze mi się tym gra, tak? I na zasadzie niekiedy po prostu z tego balansowego buildu, jak mam, usuwam jakieś jednostki i sobie lekko miksuję, ale core przeważnie może zostać ten sam i mi to nie robi problemu. Randomix tym razem ludy nordyckie i super ciekawy build, super elitarny. Sama elita i dodatkowo trzy takie powiedzmy chyba lepsze jazdy. Nie, są tanie nawet, więc super elitarny build. Zobaczymy, czy tym razem tutaj mu się uda to wszystko ugrać. No, rozstawienie trochę niefortunne, moi żołnierze rozstawili się gdzieś tutaj, Randomix po drugiej stronie totalnie. Omawiamy buildy. U mnie jest to samo. To samo, czyli tak, 4 łuki, 4 włóczni na froncie. Tu mamy gdzieś chyba berserkerów. Gdzie są berserkerowie, bo mi się zgubili? Huskarlowie Jarla, Jarla, Jarla. Tu nawet nie mamy. Mamy tak, 4 huskarlów, tu mamy 3 huskarlów tych drugich, wódz, dwie włócznie jeszcze na tyle i dwie tanie jazdy, czyli ten mój zbalansowany buildzik. Randomix ma tak, Huskarlowie Jarla, Huskarlowie w kolczugach, Jarla, berserkerzy, Jarla, w kolczugach, Jarla. Mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu huskarlów, berserkerzy, straż przyboczna wodza i dodatkowo wikińscy zwiadowcy sztuk 3. Powiem wam tak, teoretycznie to, co ma teraz Randomix, jest mniej straszne niż to, co było poprzednio. Bo zobaczcie, no taką sytuację jak ja mam, tych zbalansowanych buildów, to tutaj są tylko 3 jazdy, które są lekkie, a ja mam dwie. Czyli ja mam tak, ja mam jedną jazdę mniej, ale za to mam dużo włóczni mniej, więcej i mam na przykład dwie włócznie zawsze na tyle, czyli w tym takim, nie wiem, starciu, gdzie mógłbym trzymać moje jednostki defensywnie, no to moi jeźdźcy 100% zawsze wygrają. Problem jest taki, że mamy tutaj bardzo dużo elitarnej piechoty, bo mamy aż 6 huskarlów i berserkerów i jeszcze straż przyboczną wodza, czyli mamy aż 8 oddziałów ciężkiej piechoty. Niestety, ja sobie tutaj lekko to stweakowałem, bo zauważyłem, że Randommnix też takie, powiedzmy, elity gra. Więc ja sobie wziąłem moich Huskarlów 7 sztuk i straż przyboczną wodza. I w tym wypadku, mimo to, że mam bardziej, nie wiem, build uniwersalny, to paradoksalnie mój front jest bardziej elitarny. Bo tutaj <laughs> mamy jednego berserkera. Ja nie mam berserkerów, ja mam po prostu samych Huskarlów, czyli o tą jedną jednostkę mam więcej. Dodatkowo, ja w ogóle mam nawet jeszcze 4 jednostki włóczni do pomocy, czyli mogę sobie tym wszystkim flankować albo negować szarże. Mam jeszcze 4 oddziały łuków, które mogę sobie skupić na jednym oddziale, na przykład tych Huskarlów Jarla. I jeżeli dobrze mi wyjdzie i nie wiem, dam 2-3 salwy, to jestem w stanie możliwe, że z pół oddziału może wybić. Więc wszystko przemawia za tym, że mój build jest tutaj dużo lepszy i ten build Randomixa a raczej nie powinien wygrać. Dobra, przyspieszmy to, bo widzę, że ja to jestem w formacji defensywnej w tym lesie. Ustawiam sobie jednostki. No. Teraz widzimy, że tak, patrzcie, to jest w ogóle fajne. Randommnix poprzednio miał jedną jazdę i zmusił mnie, żebym go gonił, tak? On teraz ma przewagę i czeka sobie tymi jazdami po prostu gdzie uderzyć, ale wydaje mi się, że to nawet dla mnie to jest bezpieczniej, bo ja na przykład wiem, że nie mam przewagi, więc nie będę gonił nikogo tą jazdą i sobie czekam spokojnie tymi jeźdźcami przy, że tak powiem, obstawie tych włóczników. Nawet jeżeli tutaj by dwa oddziały naraz wjechały, to wystarczy, że podrzucę te włócznie i wydaje mi się, że moje oddziały i tak i tak wygrają. Nawet jak straciłbym tych jeźdźców, więc to jest i tak i tak na korzyść dla mnie. Dobra, przechodzimy dalej. Widzimy, że tutaj Randommnix próbował zmarkować szarże. Ja troszeczkę żołnierzami podchodzę do przodu. To jest w ogóle fajna rzecz, bo w Thrones of Britannia jeźdźcy są naprawdę szybcy. Prędkość 100. Jeżeli chociaż chwilę spóźnimy nasze mikro i tam tutaj mamy szarże, się zagapimy, to jest w stanie to dużo zrobić. No zobaczcie, ja nawet tutaj mam po prostu łuczników aż za tą linią włóczniczą, żeby tutaj nie udało się wjechać, bo byłby problem. I tak, ty w ogóle Randommnix myśli, że nie wiem, znaczy nie wiem, czy myśli, że go zszarżuje, ale moi tutaj wojownicy mają nerwy ze stali, oni się nie przejmują, patrzcie, w piżamach stoją, tarcze mają, dzidę mają, więc jest dobrze, jest dobrze. No i sytuacja będzie pewnie taka sama, tak? Za chwilę wycofam te dwie oddziały tutaj włóczni na tył, Huskarlami tutaj powinienem jak najszybciej zrobić, że tak powiem, kontrszarże wszędzie. No i powinno to dosyć dobrze wyglądać, chociaż widzę, że już tutaj moja lewa flanka będzie troszeczkę kulała, a to na froncie powinno być lepiej. Dobra, nie, ja zrobiłem, widzę, że szarże przez szarże. O kurczę. O, i to, o, w ogóle. Zauważyłem fajną rzecz. No, całkiem fajnie to wyszło.
Widziałem, że Randomix chyba to po prostu w ostatnim momencie zatrzymał tą szarżę, żeby nie kliknąć na tych włóczników i kliknął pewnie na topory, a z racji tego, że one były troszeczkę do tyłu, to wydaje mi się, że moja szarża lepiej wyszła. 65 do 58, tak minimalnie, ale moi lepiej wygrywają. Dobra, jedni Huskarlowie są odsyłani na lewo, żeby to wszystko tutaj wybronić. Na tyle dochodzi do tego, co mówiłem, czyli patrzcie, moje jazdy tu gonią jazdy Randomixa, przy okazji włócznicy tutaj za chwilę za tym wszystkim będą biec. Ja teraz tu Huskarlami odpowiadam na Huskarlów, szarże, żeby nie było wykonane. Włócznie gdzieś się rozpadły, więc mnie to nie interesuje totalnie. No widzę, że tu tak, Huskarlowie jedni się wrócili i drudzy. No, włócznicy fokusują teraz tych oddziałów Huskarlów w kolczugach. No jest to dosyć ważne, żeby jak najszybciej się pozbyć tych jednostek. Dobra, bo muszę jednak wykorzystać tych łuczników. No dobra, włócznie tutaj będą niestety ginąć, ale takie ich zadanie. No, szkoda mi was, chłopaki. No, jedna jazda Randomixa przebiła się do moich łuków. Na szczęście tutaj kilku włóczników przeżyło, więc jeszcze tutaj jakoś pomogą. Moja lewa flanka o dziwo nawet radzi sobie lepiej niż myślałem, bo teraz będę mógł zrobić plecy.
Uciekają z pola bitwy.
I wydaje mi się, że całkiem solidnie wygląda to dla mnie. Patrzcie, tutaj Huskarlowie jedni pozamiatali drugich, teraz robię szarże. Łucznicy cały czas żyją. Kolejne włócznie biegną tutaj, żeby pomóc na tej jeździe. Jedna moja jazda gdzieś tutaj się strasznie bije z tą drugą. Randomix wraca kolejną swoją jazdą, żeby wyłączyć moich łuczników. Ale jest to chyba zbyt późno, bo mam nawet przewagę chyba już na Huskarlach. <clears throat> Mamy gdzieś takie dwa niedobite oddziały, ja mam nawet jeden pełny, więc już jest przewaga. Tutaj jest tyle samo Huskarlów. Gdzie jest mój wódz w ogóle, bo go nie widzę nigdzie. A, jest tutaj.
Zbierają.
Wódz gdzieś się tu bije w tle. Patrzcie. Zadyma, zadyma jest. Tu gdzieś berserkerzy, jacyś Randomixa zgaduje. O, został zadźgany biedaczek. Dobra, szarża, tu chyba są moi berserkerzy, znaczy moi Huskarlowie. Czy to są? Nie, to są Randomixa, bo są niebiescy. A nie, to są moi. Hej, nie trafiłem. I dobra. Wracamy do pola bitwy i co się okazuje, że te 30 sekund, które chciałem zobaczyć, co się dzieje z wodzem, no to zostało to wszystko już rozstrzygnięte. Ostatnio oddziały Randomixa to są miejsce, które za chwilę uciekną. A jeszcze zginie głupi jeździec, patrzcie. Zadźgaj go. Ach, ucieknie? Kurczę, patrzcie, król Artur, kurde, uciekaj. I mamy GG, GG, GG. Zakończmy tą powtórkę, zobaczmy sobie jeszcze na statystyki. No i okej, patrzcie. Większość moich oddziałów się wysypała, ale to jest do przewidzenia, bo po prostu jak nie było tyle toporów, no to trzeba było to wszystko wymienić, ale w gruncie rzeczy w ostatecznym rozrachunku mi przeżył wódz i mi przeżyło dwóch Huskarlów. Bo Randomixa nie zostało nic. No i tam kilka łuków, tak? I nawet to dziwo, nawet jest jedni jeźdźcy gdzieś żyli, nie wiem gdzie, ale byli. Więc no Mój build bardziej zbalansowany, bo miałem tych łuczników. Powiem tak, czy byli potrzebni? Szczerze 29, 11, 12. Wydaje mi się, że nie, bo oni po prostu byli takim magnesem na tych jeźdźców Randomixa. Ale z drugiej strony to właśnie to nawet było może i dobre, bo po prostu Randomix miał cel, który mógł łatwo zniszczyć w postaci łuczników, a na przykład nie robić mi szarże na plecy i kanapkować moje oddziały. Możliwe, że jeżeli byłyby kanapki zrobione, to wyszłoby to dużo, dużo lepiej. Więc na razie to chyba tyle, tak? Dziękuję wszystkim za uwagę. Z tej strony Mist i zapraszam do kolejnego materiału. Cześć!